Cześć, witam Was po krótkiej przerwie. Nic się nie działo na razie, pogoda jakoś nie sprzyjała za bardzo pracom, ale postanowiłem wykorzystać ten czas taki trochę, no, no powiedzmy zimowy, czy też te, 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 te temperatury są takie w okolicach zimowych, na przygotowania do działówek. I tak jak widzicie, tam w pobliżu bramy miałem trzy palety tych bloczków H plus H dwanaście. Dwie już wniosłem, trzecia zostaje. Biorę w pierwszej, w pierwszej linii z tamtego miejsca, z tego względu, że tam będzie mniej więcej posadowiona ta oczyszczalnia ekologiczna, oczyszczalnia ścieków. Także próbuję tam trochę ogarnąć tamto miejsce, żeby koparka kopiąc miała po prostu no, no swobodę ruchów. No i wnętrze, tutaj jestem teraz na, na górze. Wnętrze już sobie ogarnąłem no, w miarę na czysto. Oczywiście już mi się trochę nanosiło piasku, bo jest trochę takie błoto, nazwijmy to. No i już tutaj jest jedna poukładana. Tu jest więcej niż ta paleta. Więcej niż dziewięćdziesiąt sześć sztuk, bo na paletę wchodzi dziewięćdziesiąt sześć sztuk. Nie chce mi się liczyć, ale na pewno więcej. No i tutaj druga część. Także powoli biorę się dalej do roboty. No i będę to wnosił. I jeszcze z nowinek, no to tak jak mówiłem wam, zostało trochę tych desek z dachu. To już sobie tutaj poukładałem. Na razie jeszcze są nieprzybite. Na razie są tylko wrzucone. Będę to robił w momencie, kiedy będzie jakiś taki wielki, nie wiem, mróz, czy pogoda na zewnątrz będzie taka naprawdę lipna. A na razie no nie ma jakiegoś tam wielkiego dramatu. Wczoraj bardzo wiało. Taki był dzień tragiczny, bo tam w tej Bukowinie Tatrzańskiej zabiło ludzi ten zerwany dach. No i tutaj też trochę tak padało. Wiatr też był solidny, no ale i tak mimo wszystko dało się robić, więc wnosiłem powoli ten towar. No i no tak to wygląda. Na razie jest na czysto. I będę się przymierzał powoli do rozmierzenia, rozplanowania tych działówek, pooznaczania sobie i, no i przystąpię do pracy. No, nie ma mrozu, jest cały czas jakieś takie trzy cztery stopnie. Teraz jest po prostu chłodniej, odczuwalna temperatura chłodniejsza z uwagi na ten wiatr. Niemniej jednak można coś tam robić. No i chyba tyle, nie będę za bardzo Was zanudzał, bo to w sumie nic ciekawego, tylko takie roboty przygotowawcze. Pozdrawiam Was tymczasem i jak będzie coś więcej, to oczywiście będę, e, będę nadawał. Cześć.
Cześć, witam Was z, ze stryżku. Dzisiaj postanowiłem zająć się tym deskowaniem tutaj. No tak sobie zrobiłem sobie przemyślenia takiej z uwagi na to, że chcę się zorientować, ile desek mi zostało. Mam całkiem sporo, tutaj taka hałda, zobaczcie, no kiepsko widać, bo jestem za blisko. Chcę zorientować się, ile desek zostało i od razu domówić tą potencjalną resztę. W każdej, w każdym razie najpierw spróbuję wykorzystać to, co mam. Zebrałem z całej działki wszystkie takie deski, które się nadają do tej roboty. No i chciałem to zrobić również przed działówkami, z tego względu, żeby później się już między tymi ściankami nie szarpać z tymi deskami, bo niektóre z nich nawet teraz są na tyle długie, że wrzucenie tego tutaj na, na górę nie było zbyt przyjemne. Zatem no taka robota. Na razie ubiłem trzy deski. Te trzy pierwsze zaczynam od, od tej, od tego chyba, od płatwi to się nazywa, to jest płatew. Także to od początku. No i jak będzie troszkę więcej, to, to pokażę, bo na razie to takie początki. Robi się fajnie, przyjemnie. No taka robota z drewnem akurat mnie sprawia przyjemność, także no, no, jedyne, jedyny dyskomfort to trochę mała przestrzeń tutaj przy, przy tym ukosie i to jest taki negatyw. A tak to to jest bardzo fajnie, przyjemnie, układa się, stuka się młotkiem. No także yy, prosta robota, fajna robota. Tyle na razie, bo nie ma co więcej gadać. <laughs> Cześć. Cześć. Dzisiaj taka mała aktualizacja z robót stryżkowych. Pamiętacie, wykorzystuję materiał, który został mi z różnych tych szalunków. No i jak się mają sprawy? Jest już tyle. To jest ta część, na, to jest nad garażem, tak mogę powiedzieć, tak żeby było jaśniej. I staram się możliwie jak najbardziej wykorzystać materiał, który mam, czyli no takie trochę puzzle układam tak, żeby zminimalizować docinki. No i na razie mi się to udaje. Powiedzmy w dwóch trzecich jest gotowe.
A żeby nie być gołosłownym, to zobaczcie, jak niewiele, tam na dole niewiele odpadów, ścinków. No staram się minimalizować te odpady, no tak, żeby jak najmniej tego potem drewna zamówić, bo już wiem, że mi zabraknie. Chociaż niewiele zabraknie, prawdopodobnie zabraknie o tam gdzieś na, na tamtym, na tamtej części. Nie wiem, ile to będzie potrzeba, może z pół metra. No będę musiał to wyliczyć, na razie no nie będę strzelał, bo jeszcze zobaczcie, tam jest taka mała hałda, to są dosyć grube deski. I tutaj jeszcze jest kilka takich dłuższych. Także powoli, powoli. No i przy okazji jeszcze test robię sobie, test robię. Znaczy no uruchomiłem nowy zakup. Widzicie tam na wprost lampa taka naświetle, naświetlająca. No mimo, że jest środek dnia, powiedzmy godzina czternasta trzydzieści, ale mimo wszystko tutaj jest trochę ciemno pracować. Kupiłem takie na Allegro za trzydzieści parę złotych, stuwatowe takie, taka, tak, taki naświetlacz i no i no szczerze powiem, jestem zadowolony na razie. Świeci ładnie, mocno. W porównaniu z tamtym, trzydzieści, tamten jest trzydziestowatowy chyba, no to, no to jest spora różnica. No i tyle na razie. No i oczywiście nie będę pokazywał wam tego procesu ubijania desek, no bo to jest bardzo monotonne. Docinam sobie taką pilarką. To też zakup, zakup był poczyniony w momencie, kiedy robiłem szalowanie ław fundamentowych, to się bardzo przydało. I póki co wykorzystuję gwoździe, które odzyskałem z rozbierania szalunków. One wszystkie są krzywe. Ja oczywiście je prostuję i na razie no nie zakupiłem ani jednego gwoździa. Wiadomo, to są małe koszty, ale zawsze grosz do grosza, jak to mówią. Więc też, też nie chcę wyrzucić tego materiału, no bo po co mam to wyrzucić, skoro mogę to wykorzystać w jakiś sposób. Trochę dłużej schodzi, wiadomo, bo to trzeba wyprostować tego gwoździa, ale, ale da się to wykorzystać. No i tyle, nie zanudzam więcej. Trzymajcie się, cześć. Cześć. Tym razem krótkie podsumowanie do wątku stryszku. Zobaczcie, sprawa jest w dużej mierze gotowa. Tutaj wszędzie, gdzie widzicie, wykorzystałem ten materiał, który jeszcze miałem i z tego, co udało mi się odzyskać, no sprawy się mają tak. Ta część nad garażem, czy też nad sypialnią, bo na, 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 na górze jest sypialnia, jest gotowa na tip-top.
Zaś ta część tutaj nad, nad częścią, no nazwijmy ją mieszkalną, nad, no nad częścią mieszkalną chyba będzie ok, jak powiem. No brakuje tyle, także nie wiem, może pół metra sześciennego brakuje drewna, więc teraz będę musiał zamówić i no i to dokończyć jakoś. Tutaj środkiem specjalnie nie robiłem, bo tutaj jest ten włas, więc na razie chcę sobie go zostawić, żeby go jakoś ładniej obrobić. No także materiał, który miałby leżeć, został wykorzystany i no i cieszę się z tego bardzo. Ogarnąłem trochę, pozamiatałem tak z grubsza, no bo tu jeszcze będzie ten, te wióry będą wyłazić, ale to się tym nie przejmuję na razie. Sprzęt już zdjąłem, teraz już składam lampy. No i fajrant na dzisiaj. Jak będzie zrobiona reszta, to pokażę, tak żeby już domknąć ten wątek. Cześć, trzymajcie się.